W rzeszowskiej konferencji udział wzięli przedstawiciele Ministerstwa Skarbu Państwa, władz województwa i polskich spółek energetycznych. Polska jest jedynym krajem w Europie, który prawie całą energetykę opiera na spalaniu węgla.
Prawie 96% naszej energii, naszego prądu, który płynie do domów, do przemysłu, do biur, do gospodarki, pochodzi z elektrowni węglowych. I to jest z jednej strony duże bogactwo, bo mamy własny surowiec i nie mamy dziś problemów takich jak chociażby Słowacja, gdzie zakręcono rurki z gazem i okazuje się, że w domach nie ma ciepła i zakłady muszą redukować swoją produkcję. Ale z drugiej strony to w kontekście limitu CO2, ochrony środowiska, polityki europejskiej i światowej związanej z emisją CO2, to jest energetyka, która wymaga olbrzymiej modernizacji.
W ciągu najbliższych 20 lat energetyka musi wydać na modernizację 200 miliardów złotych. Olbrzymim problemem jest zły stan sieci.
W tym roku minister gospodarki zgłosi do Sejmu projekt, który będzie m.in. nowelizacją prawa energetycznego, ale także będzie projektem ustawy, który ułatwi i przyspieszy tzw. inwestycje liniowe w polskiej gospodarce. Myślę o inwestycjach liniowych energetycznych, jak takim, jakim właśnie jest elektroenergetyka, ale także gaz, ropa, czy ewentualne inne liniowe inwestycje, na przykład rury do transportowania CO2 do na przykład czerpanych złóż w ropie, czy gazie, czy soli. Takie inwestycje muszą w Polsce mieć miejsce i one w tej chwili zyskują aprobatę.
Ministerstwo Skarbu Państwa wspiera prywatyzację polskiej energetyki, a Unia Europejska przeznacza duże środki na energię alternatywną. Szansą dla Podkarpacia są więc elektrownie wiatrowe i biogazownie.